Teraz to robię.
O, dobra.
Chcieli teraz, żebym zrobił transmisję, to robię teraz transmisję.
Kurwa.
Dobra, kawa. Witam serdecznie, można zadawać pytania. Czy w ogóle wejdzie na tą transmisję? Ty jak chcesz to wejść, chcesz to wejść na mój kanał, nie? Możesz po ten, porozsłać transmisję w sumie. To jest taka krótka transma. Taka do luźnego pogadania, taka se do luźnego.
Co? Ktoś zrobił remake mojego poziomu, ale jak mówię, kurwy.
Remek ktoś zrobił?
Ktoś podjebał mój pomysł.
Współczuję. A dobra, sobie udostępniam na Facebooku link do transmisji. <coughs> Jak tam u was? No, nikogo się nie ma. Spoko. Co tam u was? Jeśli chodzi o pogodę, no to jak analizowałem mm, wczoraj, to po prostu środa albo czwartek front z burzami, z deszczem i po prostu grubsze ochłodzenie się szykuje z temperaturą za dnia około osiemnaście dwadzieścia cztery stopnie. Babie lato chyli się ku końcowi. Piszcie, co tam u was. Czy można zadawać pytania po prostu? No zadawajcie w sumie pytania, udostępniajcie transmisję. Jeśli podobają się transmisje, to, to lajkujcie. Jeśli klikniecie suba z dzwonem, będę wdzięczny. Dziękuję bardzo. I piszcie, czy chcecie, żebym nagrywał normalne filmy, normalne shortsy, czy bardziej takie głupie. Mam na myśli, nie wiem, jak coś odwalam, czy co.
Jeżeli chcecie, bym nagrywał jakieś głupsze filmy, no to będą jakieś śmieszne vlogi, takie odpały, nie odpały. No ale piszcie, czy chcecie, czy nie. I piszcie, jak tam u was przede wszystkim. Pojawi się jeszcze jedna transmisja bezpośrednio z terenu poświęcona sytuacji po prostu bieżącej. Piszcie, co tam u was, zadawajcie pytanka.
Spoko, kurde, spoko.
A. Żadna siła nie będzie w stanie dziś zatrzymać nas. Ok.
Bratku.
Czekajcie, obrócę na chwilę aparat. Okej. Zadawajcie pytania, bo nudy. Siedzę sobie z kumplem u mnie. Za gorąco, żeby siedzieć u mnie w pokoju, za gorąco, żeby siedzieć na dworze. Co nie? Ech. Zadawajcie pytania do Q i A. Widzę, że są dwie osoby na live'ie, więc po prostu zadawajcie pytania do Q i A i tyle po prostu. Czekaj, to się musi wszystko kurna umówić.
D P I.
Czy mówię, chcesz to wejść, chcesz to wejść, kurde ten. Na mój kanał i ten. Nie wiem.
Bije rząd.
Piszcie, bo nudy. A ja wam ciekawego nic nie powiem, bo nic ciekawego... Bo nic ciekawego nie mam dzisiaj za, do, do zaserwowania. Jeśli chodzi o pogodę, to nic ciekawszego dzisiaj na razie nie ma do zaserwowania. Nie ma żadnych wydarzeń.
To jest spoko, spoko tapetę mam.
Ta. No bo robię transmisję na żywo? Ta, przestań.
Tu jakieś... O kurwa, jakieś landryneczki widzę. Biorę landrynkę. Oba.
Kawa jest dobra. Nie wstanie dziś zatrzymać nas.
Ukradłem.
Aha. A co mam gadać? Co mam gadać, kurde, jak ten? Nie ma nic ciekawego do gadania dzisiaj. Jakby była jakaś stosowna informacja poza beatyfikacją rodziny Ulmów, to bym coś powiedział. Zadawajcie pod tą transmisją pytania do Q i ja postaram się na nie odpowiedzieć albo zrobię osobną transmisję. Cześć. Bo widzę, że nikt nie wchodzi, jak chcieliście. To po co chcieliście teraz? Masakra.